Cześć!
Hejka!
W dzisiejszym filmie chcielibyśmy zaprosić wszystkie szkoły i przedszkola prywatne do współpracy w zakresie rozwijania postrzegania pozazmysłowego u dzieci. W tym filmie powiemy Wam, na czym polega taka współpraca, jak rozwijać dzieci i na czym polegają zajęcia z widzenia pozazmysłowego.
No i oczywiście opowiemy, dlaczego warto się tym zajmować w przedszkolach i w szkole.
Tak. Jako fundacja prowadzimy kurs dla instruktorów postrzegania pozazmysłowego. Dzięki naszym instruktorom chcemy wchodzić na przedszkola i szkoły podstawowe. Zależy nam najbardziej na prywatnych przedszkolach i szkołach, które są otwarte na alternatywne formy nauczania.
Tak, mamy już kilkudziesięciu instruktorów rozsianych po całej Polsce, dlatego teraz możemy w różnych lokalizacjach wprowadzać nauczanie w szkołach i w przedszkolach. Zadaniem naszych instruktorów nie jest uczenie w szkołach i w przedszkolach, tylko zorganizowanie spotkania pokazowego. Tak, na czym to polega? Pokazujemy nauczycielom, dyrekcji, na czym polega nauka widzenia pozazmysłowego. No i później nasz instruktor bierze jeszcze udział w pierwszych zajęciach, pomaga po prostu wdrożyć to w szkole czy przedszkolu. Nasi instruktorzy już uczą w kilku lokalizacjach w Polsce, w przedszkolach prywatnych. Nasza instruktorka, super instruktorka, uczy w Warszawie w szkole państwowej. To jest bardzo duża szkoła na Wilanowie, gdzie jest około tysiąc pięćset uczniów. Ale teraz zaczynamy podpisywać umowy ze szkołami o współpracy, tak, na wdrażanie nauki postrzegania pozazmysłowego. Pierwszą taką umowę podpisaliśmy z placówkami z Krakowa, ale o tym powiemy za chwilę.
W tym roku fundacja podpisała umowę o współpracy z dwoma przedszkolami prywatnymi w Krakowie i z jedną szkołą podstawową. Do tej pory udało nam się przeszkolić łącznie sześciu nauczycieli. Fundacji zależy na tym, żeby we wszystkich placówkach prywatnych, czyli w przedszkolach i w szkołach, było jak najwięcej instruktorów certyfikowanych, którzy będą mogli pracować z dziećmi.
Może, może ja opowiem pokrótce, jak wygląda takie wdrożenie w placówce.
Mhm.
No, pierwsze spotkanie to jest takie spotkanie, spotkanie pokazowe. Nasz instruktor przyjeżdża do placówki, siada razem z nauczycielami, z dziećmi do stolików i pokazuje, jak wykonuje się ćwiczenia z postrzegania pozazmysłowego. No oczywiście nieodzownym elementem jest to, że nauczyciele są w szoku, jak to widzą. <laughs> Tak? Po tym spotkaniu informacyjnym szkoła może, czy tam przedszkole, po prostu placówka edukacyjna może podpisać z nami porozumienie w sprawie współpracy. Po prostu zakres, zakres współpracy, czego to dotyczy, tak, jak to będzie wyglądać. I kieruje do nas instruktorów na kurs, nauczycieli na kurs dla instruktorów widzenia pozazmysłowego u dzieci. Po przeczytaniu pierwszej części materiałów organizowane są pierwsze zajęcia w placówce, gdzie nasz instruktor pełni taką rolę doradczą, czyli po prostu razem z nauczycielami siada do stolików i uruchamiane są dzieci. Uruchamiane, czyli pokazujemy tym dzieciom, że posiadają widzenie pozazmysłowe. No, Mieliśmy do tej pory dwa takie zajęcia w przedszkolu i w szkole i dzieci po prostu wymiatały, tak? Pokazujemy, jak przeprowadza się pierwsze zajęcia, no i te zajęcia też pełnią taką rolę egzaminu dla nauczycieli. Czyli sprawdzamy, czy nauczyciele przyswoili sobie materiał, czy potrafią z tymi dziećmi pracować. No, do tej pory było tak, że ci nauczyciele byli przygotowani super i rewelacyjnie pracowali z dziećmi. My aż byliśmy zdziwieni, że dzieci wykonują z bardzo wysokich poziomów ćwiczenia. Czyli na przykład rysują sobie różne rzeczy z zasłoniętymi oczami, czytają napisy, no po prostu dzieci wymiatały. Po takich zajęciach pokazowych zadaniem nauczycieli jest dokończenie materiałów szkoleniowych, czyli przeczytanie po prostu pozostałych materiałów kursu. No i po przeczytaniu tego dostają certyfikat. Oczywiście my sprawdzamy, czy ta wiedza przez nauczycieli jest przyswajana, czy nie mają jakichś pytań. Nauczyciele mają dostęp do konsultacji. My po prostu wyjaśniamy różne rzeczy, jeśli coś jest, coś jest niejasne. Tak jak mówiłem już wcześniej, sprawdzamy po prostu, czy nauczyciel przyswoił sobie tą wiedzę. No i te dwa elementy, jeśli są spełnione, czyli nauczyciel uruchomił trójkę dzieci na tym spotkaniu, na pierwszych zajęciach, musi uruchomić trójkę dzieci, tak sam. Nasz instruktor tylko jest takim wsparciem. Jeśli uruchomił trójkę dzieci, zapoznał się z materiałem, to dostaje certyfikat Akademii. Czyli my gwarantujemy, że ta osoba nadaje się do uczenia dzieci widzenia pozazmysłowego.
Tak, a nawiązując jeszcze do uruchamiania tych dzieci przez nauczycieli na takich pierwszych zajęciach z zaliczeniem, to chyba możemy zdradzić, że w Krakowie w przedszkolu na takich samych zajęciach właśnie pierwszych, na których nauczyciele zaliczali, można powiedzieć, uruchamianie dzieci, no to udało się uruchomić dziewięć dzieci w przedszkolu pojedynczo i dwadzieścia osiem dzieci w grupach w szkole w ciągu jednego dnia, także to jest naprawdę bardzo duża ilość dzieci.
Tak, na pierwszych zajęciach w przedszkolu było trzech nauczycieli, każdy dostał trójkę dzieci. Poradzili sobie z tym świetnie nauczyciele. W ogóle tam są świetni nauczyciele w tej szkole, w tym przedszkolu, przepraszam. No ale to, co zrobili w szkole, dwadzieścia osiem dzieci na, na pierwszych zajęciach, to już jest mała hurtownia.
Mhm. Tak.
<laughs> Tak, hurtowe, hurtowe uruchamianie dzieci. My tutaj wspominamy o dwóch placówkach, czyli uruchomienie w przedszkolu dziewięciu dzieci na pierwszych zajęciach, uruchomienie dwudziestu siedmiu dzieci na drugich zajęciach, tak, czy dwudziestu ośmiu?
dwudziestu ośmiu?
dwudziestu ośmiu. No ale do tego jeszcze trzeba dodać dwadzieścia parę dzieci, które brały udział w zajęciach pokazowych, pierwszych zajęciach pokazowych, tak, dla tych placówek.
Tak, bo to była jeszcze inna grupa.
To była jeszcze inna grupa, tak, to nie były powtarzające się dzieci, to łącznie jest sześćdziesiąt dzieci. sześćdziesiąt dzieci, które dowiedziały się, że mają magiczne moce, tak? A tu mówimy o jednej placówce. Czyli po prostu wchodząc na przedszkola i, i szkoły w Polsce, no możemy po prostu uruchamiać te dzieci masowo. Masowe przemiany mogą nastąpić w Polsce. Ale o tym jeszcze powiemy.
Trzeba jeszcze dodać, że po takich pierwszych zajęciach, które odbywają się pod nadzorem naszych instruktorów certyfikowanych, placówka jest już gotowa do tego, by samodzielnie zacząć prowadzić takie zajęcia.
Tak. Jeszcze jako ciekawostkę powiem, że taki cały proces wdrożenia, czyli przeczytanie materiałów, spotkanie informacyjne, czyli to pokazowe, pierwsze zajęcia z dziećmi, to wszystko trwa miesiąc, czyli w ciągu miesiąca szkoła jest gotowa do tego, żeby samodzielnie prowadzić, czy przedszkole, tak, bo zapominam, takie placówki są gotowe do tego, żeby samodzielnie prowadzić już zajęcia z dziećmi. Czyli ten okres wdrożenia jest bardzo krótki.
Jako wsparcie dla placówek oferujemy gotowy system nauczania, bezterminową pomoc w postaci konsultacji i dostęp do filmików, jak wykonywać poprawnie ćwiczenia. Jeśli chodzi o formę zajęć, to placówki mogą prowadzić specjalne zajęcia dedykowane, prowadzić zajęcia dodatkowe lub łączyć widzenie pozazmysłowe z normalnym procesem edukacji.
Prowadzenie takich zajęć z widzenia pozazmysłowego jest bardzo proste. Po prostu nauczyciele realizują nasz program opracowany przez Polską Akademię Postrzegania Pozazmysłowego. Jest to sto siedemdziesiąt ćwiczeń i wystarczy po prostu wykonywać te ćwiczenia sukcesywnie z dziećmi. Nie trzeba ich wykonywać po kolei, można sobie skakać. Dla bardziej zdolnych dzieci wykonywać te ćwiczenia trudniejsze, przeplatać tymi prostszymi, tak? Czyli dostosowuje się po prostu ćwiczenia do poziomu dziecka. No i dostępne są karty zaliczeń według naszego wzoru. Nauczyciel wypełnia taką kartę i jeżeli dziecko, jeżeli dziecko określoną liczbę ćwiczeń zaliczy, no to może otrzymać certyfikat, ale o tym systemie certyfikacji powiemy za chwilę.
Do prowadzenia zajęć potrzebne są specjalne akcesoria. Ale placówki nie muszą biegać po sklepach, żeby skompletować takie zestawy, dlatego że taki zestaw startowy można zamówić bezpośrednio od fundacji. Dzięki temu, że wszyscy pracują na tych samych akcesoriach, wzmacnia się kreacja widzenia pozazmysłowego.
Może ja coś jeszcze o tym systemie certyfikacji, tak?
Mhm.
Ćwiczenia w Akademii podzielone są na dziesięć poziomów. Wszystkie ćwiczenia podzielone są na trzydzieści grup, czyli są na przykład takie grupy jak praca z, z lokalizacją przedmiotów na płaszczyźnie, praca z kolorami, wykorzystywanie widzenia pozazmysłowego w sporcie, łączenie tego z matematyką, nauką języka polskiego i tak dalej. No i jeżeli dziecko zdobędzie na przykład, zdobędzie, no wykona prawidłowo dziewięć ćwiczeń z określonego poziomu certyfikacji, może dostać certyfikat. Nasi instruktorzy, także instruktorzy, którzy pracują w szkołach, są upoważnieni do wydawania takich certyfikatów.
Po zorganizowaniu dziesięciu zajęć z dziećmi przez instruktora, taki instruktor może zacząć prowadzić zajęcia pokazowe także dla innych placówek, które chcą wdrożyć do siebie postrzeganie pozazmysłowe. Takie zajęcia instruktor może prowadzić także odpłatnie.
Tak, my liczymy na to, że placówki, które już wdrożyły u siebie ten system nauczania, nauczania widzenia pozazmysłowego, będą po prostu takim centrum w swoim regionie dla innych placówek, gdzie nauczyciele będą przychodzić, czy dyrektorzy placówek, dyrektorzy szkół, dyrektorzy przedszkoli będą przychodzić na zajęcia, będą patrzeć, jak takie zajęcia się przeprowadza. Czyli można powiedzieć, że taka placówka, która pierwsza w danym regionie wprowadziła ten system, będzie prowadzić takie szkolenia, takie pokazy dla innych placówek i w ten sposób to się będzie roznosić.
Fundacja nie pobiera żadnych opłat licencyjnych od placówek.
Tak. Prowadzenie takich zajęć nie jest związane z żadnymi opłatami. Nam zależy po prostu na tym, żeby dać nauczycielom nowe, genialne narzędzie do rozwijania dzieci.
Tak, no ale instruktorzy mają też korzyści z tego, że nimi zostają. Mogą na przykład prowadzić zajęcia dodatkowe albo pracować z dziećmi uznawanymi za problematyczne i stosować postrzeganie pozazmysłowe jako formę rehabilitacji takich dzieci.
Tak, może od razu tutaj Nati dodam, że to jest jedyny taki system chyba, no nie znam się za bardzo na polskim szkolnictwie, ale przeważnie te programy nauczania są nastawione na rozwój dzieci. A za pomocą postrzegania pozazmysłowego my pracujemy tutaj ze świadomością dziecka, my możemy te dzieci rehabilitować, czyli wyciągać z różnego rodzaju zaburzeń, z różnych łatek, które mają przypisane. Także to jest taki pierwszy chyba system w Polsce, gdzie łączymy edukację z rehabilitacją. To w sposób automatyczny.
Tak. Bardzo ważna jest także współpraca z rodzicami.
Tak, wprowadzamy taki system, że y, nauczyciele mogą prowadzić karty, karty pracy dziecka, takie karty dzienne. Jeżeli dziecko wykona jakieś ćwiczenie, to rodzic może dostać taką kartkę z numerami ćwiczenia, które dziecko wykonało. Te ćwiczenia są dostępne w internecie. Rodzic może sobie w domu obejrzeć filmik, jak prawidłowo wykonywać określone ćwiczenie i w ten sposób no nie ma takiej dywersji, <laughs> że w przedszkolu czy szkole ćwiczenie jest wykonywane w jeden sposób, a rodzice nie wiedzą do końca, o co w tym chodzi i wykonują to źle w domu, tak? Także nauczyciele dają karteczkę z numerem ćwiczenia, chwalą się, zobaczcie, wasze dziecko to potrafi. Rodzic w domu sobie w internecie sprawdza, jak to ćwiczenie wygląda, no i później może się chwalić znajomym, rodzinie, tak, co jego dziecko potrafi.
Trzeba zwrócić uwagę też na to, że złe wykonywanie ćwiczeń przez rodziców może niszczyć pracę nauczyciela, czyli instruktora.
Tak, no i od razu zdradźmy, że to jest główny powód tego, dlaczego rodzicom udostępniamy tak, filmiki z ćwiczeniami, żeby po prostu nie wykonywali kreciej roboty.
Dokładnie. Tak jest.
Jako jedyna instytucja w Polsce mamy sprawdzone metody nauczania, które są poparte pięcioma latami zdobywania przez nas wiedzy. Przeprowadzaliśmy zajęcia stacjonarne dla kilkunastu dzieci na takich zajęciach jednocześnie. Prowadzimy zajęcia online, szkolimy instruktorów, no ale także organizujemy Dni Dziecka z postrzeganiem pozazmysłowym. Dwie edycje mamy już za sobą, trzecia będzie w październiku. No i na takiej jednej edycji udaje nam się uruchomić kilkadziesiąt nawet dzieci. Otrzymujemy także informacje zwrotne od instruktorów i jesteśmy jedyną instytucją w Europie, która ma tak szeroką wiedzę na temat postrzegania pozazmysłowego. Dlatego uważamy, że nasze metody są naprawdę sprawdzone.
Tak, ale mi się wydaje, Nati, że o czymś zapomniałaś.
O czym?
O tych dwóch paskudach małych.
Aha. <laughs> No tak, no i jest jeszcze Letycja i Oliver, od których tak naprawdę to wszystko się zaczęło. No i nasze doświadczenia z postrzeganiem pozazmysłowym zaczęliśmy zdobywać tak naprawdę dzięki nim.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku, a mamy teraz y, maj dwa tysiące dwudziestego piątego.
Tak.
I dzień w dzień y, no, obserwujemy Letycję Olivera, czyli twoje rodzeństwo, moje dzieci, tak? Jak sobie radzą z tym widzeniem pozazmysłowym, jak się rozwijają, jakie przemiany w nich następują. Także mi się wydaje, że to jest największa wartość, jeśli chodzi o nasze doświadczenia. Jeszcze dodajmy, że w tym systemie certyfikacji, który opracowałaś, opracowała Twoja akademia, tak, że Oliver i Letycja są już na poziomie ósmym, czyli bardzo wysoko.
Tak jest.
My sobie tutaj gadu gadu, jak się wprowadza takie nauczanie widzenia pozazmysłowego w placówkach, ale zapomnieliśmy powiedzieć, po co to wprowadzamy, tak?
Tak.
To jest niesamowite, to daje korzyści dzieciom, jeśli chodzi o pamięć, łatwość uczenia się, dowartościowanie, tak? W ogóle praca ze świadomością dziecka też no, ma dużo różnych innych korzyści, żeby tu nie powiedzieć za dużo w tej chwili, nie odstraszyć ludzi, no ale to jest taka jakby szczepionka, tak, na różnego rodzaju choroby. Jeśli pracujemy z dzieckiem, z jego świadomością, to później to dziecko tak łatwo nie choruje, bardziej decyduje o sobie. Teraz liczymy na to, że uda nam się ten wzór z Krakowa powtórzyć w całej Polsce. Chcemy wyjść na bardzo dużo placówek właśnie edukacyjnych w tym kraju i liczymy na takie wielkie przemiany, takie przemiany oddolne. Tak? Chcemy po prostu, żeby nauczyciele, wykorzystując genialne narzędzie, pokazali rodzicom, że świat działa inaczej, że jest potrzebna reforma trochę edukacji, tak? Są potrzebne przemiany też, jeśli chodzi o oświatę zdrowia, no ale to tak po trochu, po trochu chcemy edukować ludzi, pokazać, że widzenie pozazmysłowe dotyczy każdego dziecka w Polsce. Zresztą te, te, te wspaniałe placówki z Krakowa z rewelacyjnymi nauczycielami, bo to trzeba im oddać, pokazują to. No do tej pory prawie sto procent była skuteczność, jeśli chodzi o uruchamianie tych dzieci w tych placówkach. No sześćdziesiąt ponad dzieci w, w tych dwóch placówkach, bo to były dwie placówki do tej pory, no to to jest olbrzymia skala.
Tak, nawiązując jeszcze do tego, co mówiłeś przed chwilą o Krakowie, to trzeba przyznać, że mają tam naprawdę wspaniałych nauczycieli i panie właścicielki i są to osoby, które naprawdę wiedzą wszystko o swoich dzieciach i są w stanie zauważyć u nich każdy postęp, ale też będą w stanie zaradzić każdej dysfunkcji tych dzieci. Dlatego uważamy, że jest to, myślę, że idealna placówka do tego, żeby zacząć wdrażać takie postrzeganie pozazmysłowe.
Tak, ja może jeszcze Nati wyjaśnię, że my rozmawiamy z tymi nauczycielami po każdym wykładzie, tak?
Mhm.
Po każdym wykładzie, to w formie konsultacji, czy wszystko jest zrozumiałe, co trzeba dopowiedzieć, także znamy już troszeczkę tych ludzi. No i trzeba przyznać, że to są rewelacyjni, tak, pedagodzy rewelacyjni. No jak nasza instruktorka tam była, Agnieszka, no to też zwróciła uwagę na to, że ci nauczyciele wiedzą o tych dzieciach wszystko. Po prostu znają jak własne dzieci. Dlatego <laughs> ja bym optował za tym, żeby zlikwidować państwowe placówki <laughs> i wszystko zamienić w tym kraju na placówki prywatne. Uczenie dzieci widzenia pozazmysłowego daje tak dużo korzyści, jeśli chodzi o łatwość uczenia się, pamięć, tak, w ogóle rozwój osobowości, poczucie własnej wartości. Daje tak dużo korzyści, że jest niemożliwe, aby po prostu z tego zrezygnować. Mi się wydaje, że wszystkie placówki w Polsce z czasem będą musiały zacząć uczyć widzenia pozazmysłowego. Nie ma po prostu wyjścia, nie ma innej drogi. Uczenie widzenia pozazmysłowego są to bardzo innowacyjne metody nauczania, ale nikt nie może tego nam zabronić. Nikt nie może zabronić nam rozwijania naszych dzieci, wykorzystywania ich naturalnego potencjału. Jeżeli uzmysłowimy sobie, że to jest po prostu rozwój jakby intuicji, tak, tylko w trochę formie rozszerzonej, to nikt nie może powiedzieć, nie wolno rozwijać intuicji, tak, u dziecka. Yy, nie wolno rozwijać po prostu łatwości zapamiętywania. No to by była zbrodnia na dziecku. Także mi się wydaje, że yy, no po prostu nie ma innej drogi. Może tak.
Tak. No w tej chwili jesteśmy w stanie w prosty sposób uruchamiać placówki z kilku regionów. Może ja wymienię. To są Warszawa, Poznań, Płock, Szczecin, Leszno, <laughs> Wschowa, no i Gostyń, Śrem oraz Jarocin. Oczywiście nie chodzi tutaj stricte o te konkretne miejscowości, bo nasz zasięg jest nawet do sześćdziesięciu kilometrów wokół każdej z wymienionych miejscowości, każdego tego regionu. Także wszystkie placówki zainteresowane zachęcamy do tego, żeby się do nas odezwać. No i szczegółową ofertę będziemy wysyłać po zgłoszeniu się do nas. Ale jeżeli chcecie poczytać na ten temat, no to możecie wejść sobie na stronę akademia kropka p p kropka e u łamane na edukacja i tam znajdziecie bardziej szczegółowe informacje.
Tak, ja tylko dodam, że to jest taki program pilotażowy, tak, że to nie są wszystkie lokalizacje, w których mamy instruktorów. To są lokalizacje, gdzie instruktorzy zadeklarowali pomoc we wchodzeniu na te placówki edukacyjne i to jest po prostu yy, taki, taki ograniczony po prostu zakres, bo nie jesteśmy w stanie teraz na starcie przerobić więcej lokalizacji. Nawet jeżeli będziemy uruchamiać po jednej placówce z tych lokalizacji, to i tak mamy bardzo dużo pracy, tak?
Dokładnie.
Z czasem wyjdziemy, myśl, myślę, na całą Polskę. No i nie tylko na Polskę, dlatego że mamy też instruktorów z różnych krajów. No i być może w jakimś zakresie oni też zarażą y, nauczycieli placówki z, z tych krajów y, wdrażaniem takiego systemu nauczania. Tutaj najbardziej liczymy na Irlandię, bo ty niedługo do Irlandii lecisz, tak?
Tak, w czerwcu.
Masz tam wykład na festynie, będziecie pokazywać, w dużym festynie kilka tysięcy osób gromadzi, będziecie pokazywać, jak to wszystko działa. No miejmy nadzieję, że w Irlandii też nam się uda wprowadzić to w placówkach edukacyjnych.
Tak, no żeby to się udało, no to także potrzebujemy instruktorów z Irlandii. Także być może oglądają nas jacyś Polacy mieszkający w Irlandii. No i zachęcamy ich bardzo do tego, żeby dołączyli do naszego grona, bo mamy małe niedobory instruktorów w Irlandii.
Tak, tam jest czterech instruktorów, ale nie wiem, czy to tak mało, wiesz, bo...
Bardziej kwestia tego, że są rozsiani po prostu w różnych regionach. Zależy nam na instruktorach z regionu Cork.
Tak więc jeżeli jakieś przedszkole czy jakaś szkoła chce wprowadzić taką metodę nauczania, innowacyjną metodę nauczania, tak, to zapraszamy do kontaktu.
No więc zapraszamy do kontaktu, a na dzisiaj to wszystko. Pa!